To jest już koniec i to młociankowa butelka. A więc, moi drodzy, moje drogie pomrowiki, to jest już koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. Żegnamy się. To jest już koniec. <laughs> Oczywiście wiadomo, że Emi musi przykozaczyć. Jaka prawda jest, myślę, że widać już po samej miniaturce, po samym tytule, a więc nie będę tutaj dorabiać już więcej historii. To jest koniec, koniec tego mieszkania, koniec wynajmów, koniec braku niczego na ścianach, braku możliwości wbicia gwoździa. To jest koniec, koniec życia na wynajmie. Uwaga, moi drodzy. Proszę Państwa, na swoje urodziny w tym roku dostałam dom. Po części, który też musiałam płacić z własnej kasy, ale nieważne, dostałam dom, więc zapraszam Was już do nowego domu i tam opowiem całą, calutką historię i opowiem o tym, jak wy, tak ty i ty też, tak, nie gap się, nie mrugaj tymi oczami, tak, właśnie ty przyczyniłeś i przyczyniłaś się do tego, że ten dom kupiłam. No to chodźcie. No siema, bitches. Słuchajcie, jesteśmy, witajcie na moich nowych włościach Emirando i zapraszam. Chodźcie, chodźcie. Bitch, Japonia, Tokio, Technology. No i to. Ha, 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 zapraszam. Zapraszam. No, jesteśmy, witajcie, witajcie. Pewnie jeszcze nic nie widać, bo jeszcze tutaj nic nie ma, bo się jeszcze nie wprowadzamy. Wprowadzamy się dopiero w połowie września, słuchajcie. Ale ogólnie rzecz biorąc, to trochę przyszłam Wam opowiedzieć, jak to się wszystko stanęło, a stanęło się to niby planowanie, ale bardzo zaskoczenie. To znaczy, jako że wiecie, że ja miałam iż taki, bo ponieważ plan, że chcę mieć dom, który będzie moją dziuplą i gdzie będę mogła się schować od całego świata, mieć książki, mieć piękne roślinki, mieć moje wersaczosy i I tą kaczkę i po prostu działać, działać i żyć po swojemu jak normalny człowiek, nie na wynajętych rzeczach, mieszkaniach, gdzie nie mogę nic zrobić. Tak więc powoli zaczęliśmy po prostu przeglądać oferty z Jociankiem, Krużgankiem. O, dziewczynka! Dziewczynka. No i wiecie, no i taki motyw wyszedł, że zobaczyliśmy dwie miejscówki. Ale ja tak sobie na spokojnie chciałam tu popatrzeć, tam popatrzeć, i żyłam w takim przeświadczeniu, że mogę sobie wybierać jak w ulęgałkach, bo to stoi, nikt tego nie bierze. Och matko, jak się myliłam. A więc cała historia wygląda tak, jak powiedziałam, że znaleźliśmy to miejsce i tak sobie myślimy, że o, poglądamy sobie i wybierzemy najlepsze. Tak, tylko że już następnego dnia kolejny tutaj, bo tutaj kilka domów postawili, kolejny dom był już wyprzedany. I wiecie, to była taka miłość od pierwszego wejrzenia, tak? Jest coś takiego, jak będziecie kupować sobie mieszkanie własnościowe czy dom, że ty już wiesz, że to jest twój dom. I tak było z tym domem i z tą okolicą. Ta okolica jest magiczna. Dowiecie się tego z podcastu niedzielnego. W ogóle jest niesamowita, jest mnóstwo natury, jest mnóstwo pięknej fauny i flory, więc to jest takie niesamowite, ale to nadal jest Tokio, więc to jest dość niesamowite. I to było takie, to jest tu, ja tu chcę mieszkać. Więc to jest naprawdę... Ja trochę jestem jak w śnie. Ja nawet nie wiem, co ja mówię. Ja po prostu mówię, ale od samego, wiecie, samej chęci podzielenia się, przede wszystkim te wideo jest bardzo ważne ze względu na Was. Dlaczego? Ponieważ wbrew pozorom to dzięki Wam udało nam się tak szybko dostać ten dom. I tutaj chcę wielkie chapeau bas i podziękowania złożyć każdej osobie, która kupiła coś w naszym sklepie Wabi Sabi, zwłaszcza po okresie korony, kiedy to znowu się otworzyły i daliście naprawdę czadu i mam nadzieję, że na tym poziomie będziemy lecieć dalej, ponieważ dlaczego? Ponieważ dzięki Waszemu wsparciu ja mogłam realnie wyjąć hajs z konta i zapłacić tak zwaną tą zaliczkę agentowi. I gdyby nie to, to pewnie ten dom by nam przepadł. Więc zrobię to jak na Japonkę przystało, a że miło jest, to zrobię to nawet Wam tutaj niżej. O tak. Zrobię to tak jak powinno, tak jak się to u nas robi. Tak więc, dajcie, odsunę się, abyście dobrze widzieli. A więc, moi drodzy, minasan makoto ni arigatou gozaimasu.
Tak, więc dziękuję Wam serdecznie i nie tylko ja, Jocian tutaj też jest, ale musi pilnować tą kaczkę. Więc dziękujemy Wam serdecznie, bo to właśnie Wasze wsparcie, Wasze realne zakupy w naszym sklepie sprawiły to, że mogliśmy spełnić swoje marzenie i ja mogę mieć swoją dziuplę. Tak, to jest dom. Pierwszy raz w życiu ja mam dom, bo zawsze mieszkałam w mieszkaniach. Chodźcie, pokażę Wam moje biuro. Więc koniec tych zażyłości, w sensie takich może nie zażyłości, ale tych formalności. Chodźcie na górę. Pokoi jest dużo, można się zgubić. Nie będę robić teraz room toura, bo tutaj nic nie ma. On też nie jest jeszcze w idealnym stanie. Myślę, że tutaj będzie chyba sypialnia. Tak by the way, siema. Ale jest gorąco, wiecie co? A tutaj chcę zrobić moje biuro. I tutaj, a może nie, bo tutaj nie ma tak space'a. Ja muszę znaleźć największy space na szafko książek. O, tu! Ale to są te mleczne. Ale okna to można zawsze wymienić. Muszę zobaczyć. Chyba tu. Tu jest ściana, pieprznąć właśnie taką półkę z książkami. Więc ogólnie jest pięknie. Pięknie, mamy dużo pokoi, jak na japońskie standardy. Oczywiście pamiętajcie, że to jest Tokio, to jest Japonia, to jest Tokio, standardy wielkościowe domów są zupełnie inne. Za takie pieniądze, jakie my kupiliśmy tutaj dom, to w Polsce bym naprawdę mogła odjebać sobie Versace Pałac gdzieś na Podlasiu i kurna być tą przy Zenku drugą Kaciapełkówną zajebistą. No cudo, ja tu tak dupę będę hardo myć. Znaczy łazienka jeszcze jest ok. Chociaż ten dom też jest dużo do zmian. To na pewno idzie do zmiany, ale to się też dowiecie, słuchajcie, z całego podcastu, bo tam będę tłumaczyć cały koncept wyglądościowy mojego mieszkania. Dzień dobry w kuchni. Wszystko to będzie robione, ale przeprowadzamy się dopiero, słuchajcie, we wrześniu. 12 września dopiero będziemy tutaj tak fizycznie, realnie. Do tego czasu jest dużo bardzo do roboty. Musimy założyć amido, czyli moskitiery, założyć antywłamaniowe żaluzje, aircon, w ogóle co my będziemy robić. Jak wy będziecie słuchać w niedzielę podcastu, to ja będę tam na górze napierdzielać lakierem podłogę, ponieważ podłoga jest piękna, ale nie jest zalakierowana. I jak chcesz taki, żeby ci to firma zrobiła, to kosztuje miliony monet, a że jestem chłopiec hardy, Co to? Czy to są brudy? A nie. I że jestem chłopiec hardy, ja wszystkie remonty zawsze u siebie sama robiłam, także będę robić to sama. Ale to też się dowiecie, wszystko będzie w podcaście, wszystko tam będzie wytłumaczone, więc jeszcze raz serdecznie dziękuję Pomrowiki za pomoc. Oczywiście wycyskaliśmy się z kasy, <laughs> więc zakupy na Wabi Sabi mile widziane. Tak więc też oczywiście zapraszam na Wabi Sabi, wspierajcie nas, no bo dzięki Wam jesteśmy, no i widzimy się. No i jeszcze trochę będzie może vlogów z starego mieszkania, ale już od połowy września. Girl! Tak, więc jeszcze raz dziękuję. Jeszcze raz dziękuję. I jeszcze raz dziękuję. Tak więc witajcie na moich nowych włościach i bawmy się, bawmy się. I ja się dziupluję i mogę już się starzeć i mogę umrzewać. No, więc co? Więc widzimy się już niebawem. Dakala, dziane, matane, bye, bye.
Under your skin, I found love. Naked trees dancing for under your skin, plants growing from love, forest and night, cover our scars. You are so full of love. Forget pain, just be love. Take your fear to forest grave. Forget pain, let's breathe again. Under your skin, I find sorrow. Willow trees crying on your soul. Under your skin, Deeper and deeper, love hiding in shell made from sorrow. You are so full of love. Forget pain, just be love. Take your fear to forest grave. Forget pain, let's breathe again. 夢路には足も休めず、通えどもうつつにひとめ、見仕事はあらず。夢路には足も休めず、通えどもうつつにひとめ、見仕事はあらず。夢路には夢路。When you hold her in your arms, you're screaming my name. I know you're mine. Don't cry inside. I hear everything. You are like book. I read you easily.
Under your skin, like a tree. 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 Under your skin, like a tree.